Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Lewy. Witam was bardzo serdecznie na nowym odcinku na moim kanale. Zapytacie się, gdzie jesteśmy. Jest, znajdujemy się aktualnie na mapie Szpakowo, na nowej seryjce. Jeszcze nie wiem, jaka będzie nazwa seryjki, ale to zobaczymy. Ogólnie seria od bidy do bogactwa została zakończona, bo po prostu ma... po prostu maszyny mi nie pasowały, nie miałem tam co za bardzo robić, nie pasowała mi nazwa do, do maszyn, ale dobra, zacznijmy od doprowadzenia tutaj. Tutaj było moje gospodarstwo, ale zostało, jakby tak można powiedzieć, wyburzone i zostało postawione nowe. Tutaj albo będzie nazwa od bidy do bogactwa, albo coś innego. No to od samej bramy Awirenmachen. Tutaj jakiś płotek, rowerek, taczuszka, kolejny rowerek, grabiareczka, słoneczko bodajże, jak się nie mylę, pranie, jakiś kibelek, jakieś rupiecie, stara szopa, która pójdzie do wyburzenia. Tutaj jest y, opryskiwacz biarcki. I lecąc dalej, Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Do niego mamy zaczepioną kosiarkę Klas, klasika rotacyjną. Z drugi ciągnik, bo to tutaj mamy głównego, główny ciągnik na gospodarstwie. Ursusa trzysta sześćdziesiąt po prostu. Sorry, bo troszkę żem się odzwyczaił od nagrywania, więc tak troszkę mogę coś dziwnie mówić. Główny ciągnik sześćdziesiąt na gospodarstwie, tutaj pomocniczy ciągnik sześćdziesiąt to Zetor trzydzieści jedenaście. Do niego mamy zaczepiony siewnik Amazona. I plus do tego tutaj jakieś bronki z wałem są. Studnia, jakieś tuperele, tutaj jakieś yy, pomieszczenie gospodarcze, szklarnia. I lecąc dalej, tutaj oczywiście gospodarstwo jest nastawione i na krówki. Nie zamykam, bo żeby nie pouciekały. Oczywiście są też krów, yy, kurki. Gospodarstwo jest nastawione na krowy. Jak widzicie, o tutaj o taki mały rozbrykany. I na świnie jest Massey Ferguson yy, trzysta dziesięć, plus do tego prasa Sipma Z dwieście sześćdziesiąt jeden.
Lecą dalej, kolejny rower. Nigdy no, nie za mało rowerów. Kolejny rowerek, jakiś tam ten, betoniarka do, do zaprawienia zboża, pryzma na obornik, potingier, rozrzutniczek, to jest jeden z nowych nabytków. Stary niestety się rozleciał. Tu jak się nie mylę, to tutaj mamy świnki. Jak dobrze pamiętam, jak budowałem, tutaj było ten ścielone, dlatego buchty pootwierane. Ale tutaj są świnki. Tutaj jakieś pomieszczenie gospodarcze. Jakiś warsztacik drobniutki. No i tutaj w razie czego, abym nie chciał iść do domu już taki uświniony, no to tu mogę się na kanapie pierdzielnąć i się przespać. Lecę dalej, tutaj jest sadereczka Akpila S A dwa zero siedem cztery. Tutaj jest workownica Lizard Bąk. I tutaj kopaczka, zwykła polska, przyczepa, yy, forsznitka, H L K, H L K osiemdziesiąt bodajże, H W osiemdziesiąt i przyczepka Krona. Oczywiście tutaj jest szklarenka, pomidorki się tworzą, jak widzicie. Tutaj z racji tego, że jest małe gospodarstwo, no to nie ma gdzie tych maszyn za bardzo upchać, dlatego muszą tak stać. Talerzóweczka polska, tutaj jakaś e, beczka rosyjska, niestety taka tylko tutaj pasowała. Rozsiewacz motyl, dwukołówka, czasami coś przewieźć, jak będzie trzeba, to można i na tym. Plus do tego yy, przeja-, yy, wracarka, pajączek typowy, beczka na wodę, samoróbka, jak to na polskiej wsi bywa zawsze. No i header do masejka. Dobra, wyłazimy stąd. Ogólnie nie widzicie tego stanu konta, ja sobie zapomniałem go postawić. Na koncie mamy dwa tysiące polskich P L N-ów. I zaczynamy właśnie z takimi maszynami i z takim gospodarstwem. Będziemy starali się je rozwinąć. To prawda, nie patrzcie na niektóre rzeczy, że na przykład tutaj baniak wchodzi, drzwi w baniak wchodzą, bo niestety to i takie polskie mody są teraz. Na przykład tu też kombajn no nie ma gdzie postawić, dlatego kombajn stoi tu, ale ten słup jest przenikalny, więc zastanawiam się, czy nie wyrzucić po prostu jednego ze słupów i zostawić tak jak jest. Czy załóżmy tu dać słup, gdzie jest lampa, a tutaj, żeby móc wjeżdżać kombajnem, no ale to jeszcze nie wiem.
Oczywiście gospodarka znajduje się, już wam mówię, na polu, polu, polu. Yy, dwadzieścia. Do mnie należy pole dwadzieścia, dziewięćdziesiąt pięć, yy, sześćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt trzy, jak się nie mylę. I do tego łączka. Mała łączka tego typu. Aby co, ja tak samo tutaj, drodzy widzowie, drodzy internauci. Tutaj właśnie tej kosiarki nie da się opuścić rozłożonej. A nawet jeśli bym chciał wyjechać z rozłożoną, kura się stąd. To się nie zmieszczę w tę bramę, tam niestety nie wyjadę, bo są aktualnie ziemniaczki zasadzone. Jak widzicie o tutaj. Troszkę nawet jeszcze nawóz został. Się niestety nie, nie rozłożył, było deszczu nie ma, dopiero dzisiaj nadają deszczyk. Ale to później. A aktualnie pojedziemy sobie łączkę skosić. Ale właśnie o tym mówię, że tutaj jest, jak widzicie, o, o tutaj ten krzyżaczek. Oczywiście sześćdziesiątka właśnie sama już postanowiła wyjechać przed szereg, bo ona stała, ja, żeby was widzowie nie skłamać, jak ja wychodziłem ostatnio z serwera, to ta kosiareczka stała tutaj, w tym rogu, żeby ona była cofnięta tak. sześćdziesiątka postanowiła, że wyjedzie sobie pod dom, bo ona dokładnie już wam, niestety takie są polskie mody, już wam pokazuję, ona stała o tak, o, do zetorka. Mniej więcej coś takiego, ale my, dobra, lecimy na łączkę. Przełączkę wy... Oj, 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 zniesło troszkę. Wykosić, ja muszę sobie na klawiaturze tego mode, tryb gaming, bo niestety kierownicy nie mam, dlatego będzie trochę ta kierownica w maszynach troszkę przeskakiwać, ale tak niestety to musi wyglądać. Ale jest klawiaturka Logitecha, tryb gaming, jakoś się da jeździć. Lecimy tutaj. Ogólnie serii, jak wcześniej wspominałem, od biedy do bogactwa nie będzie już z nami niestety. No bo niestety maszyny nie pasowały. Tam może coś się nagrać, mógłbym coś nagrać, ale już pod inną nazwą, pod innym zamysłem serii.
Bo tam mi nas e, naprawdę maszyny pasowały, że ja robiłem jakieś wymysły, a maszyny były dowalone, jakieś z Unii, dotacje, coś tego typu. Wjeżdżamy na łączkę. Kosiareczka się rozkłada, jak widzicie, właśnie ta osłona wałka tak przeszkadza tutaj. Niestety. Załączamy. Zastanawiam się, ja, jakbyście widzowie chcieli. Piszcie w komentarzach, jak dokładnie byście chcieli, żebym ja to serię nagrywał, bo bez chudów, z chudami, yy, nie wiem, yy, tylko ze środka ciągników, czy w może takiej wersji w formie, na przykład odcinki zaczynać w formie vlogowej, czyli trzecioosobowej kamery farmingu, może coś tego typu. Kosimy tutaj tę łączkę i lecimy na zasiew, bo niestety terminy gonią. Chciałem to już nagrać wam kilka dni temu, ale niestety maszyny ciężko było dobrać tutaj odpowiednie pod to. Dlatego niestety musi tak być, jak jest. Jakbyście słyszeli klawiaturę, to niestety przepraszam, ale to nie moja wina. Po prostu jak to jest w polskim rolnictwie teraz. Młody yy, młody yy, YouTube, ja jako młody youtuber chcę po prostu nagrywać, załóżmy w tym nawet dwa K czy Full H D, ale takie zajebiste Full H D. Dlatego chcę wydawać jak najwięcej. Ja teraz yy, chcę coś zakupić, to znowuż yy, pieniędzy nie ma. Jak znowu są pieniądze, to nie ma co zakupić taniego, bo ten yy, bo wszystko powykupują. Bo to ja tak zawsze mam, że yy, że jak mam pieniądze, to się mówię, a po co ja będę kupował, załóżmy, kamerkę za tysiąc złotych, abym tam, jak czasami są takie pieniądze w rękę, że, yy, że tam gdzieś się troszkę pozbiera czy coś. No i wtedy te pieniądze, a to by się nowy, załóżmy, telefon przydał. No i się kupuje nowy telefon. A telefonem wiecie, jak to się czasami nagrywa. Zwłaszcza w gospodarstwie. A to później się mówi, a to sobie kupię kamerkę. No to kamerkę sobie chcę kupić, to pieniędzy nie ma. I tak to jest właśnie. Dlatego na taki teraz nie miałem kierownicy, ale się rozsypała. No i się zastanawiam nad zakupem, ale lepsze kierownice takie, no to już jest koszt około tysiąc, tysiąc do trzech tysięcy takie używki, które by mnie interesowały lub nowe. A to też ciężko jest jak na razie, bo wszystko i a tu nawet nabytek w gospodarce, bo jest potrzebny, bo tego, bo ja na, mam ten uczulenie na jęczmień, więc niestety nie mogę rzucać jęczmienia, więc dlatego został zakupiony, żeby już nie robić rzucania jęczmienia czy tam innego zboża do sąsieku, to została zakupiona przyczepa, jest w planach zakupić jeszcze jedną, jak tylko będą pieniądze. No i niestety widzowie, a yy, i co, załóżmy, nie wiem, coś sprzedam, jakieś maszynę czy coś, to niestety wszystko pakuję w gospodarstwie, żeby pomóc ojcu. Dobra, łączka skoszona. Tutaj podskoczymy. Aha, ona się nam złożyła, widzicie te polskie mody? Ja kliknąłem, żeby ona na V-kę, a ona się złożyła. Podnieś się i, i te polskie mody. W tym farmingu to jest jakaś jeszcze taka niedopracowane, aby wydać, żeby ludzie mieli na czym pograć, żeby ten farming ich nie zniechęcił, bo włączamy wałeczek, wkładamy się tutaj kosiareczką w górze. Ja też się zastanawiam, jakie to te odcineczki robić, bo yy, czy dłuższe, załóżmy, że odcinek po czterdzieści pięć minut, czy może jakieś krótsze, po trzydzieści, dwadzieścia minut, więc ja by się, yy, chcę się dowiedzieć, jakie jest wasze zdanie, więc jakby coś, to piszcie w komentarzach. Farming chyba nie jest za, za cicho. Według tego, co ja to widzę, powinno być git. Polecimy jeszcze sobie pole, siejemy tutaj niedaleko z torkiem i powinniśmy tutaj fajny odcinek sklecić dla, dla was widzowie, żebyście mieli coś tam do oglądania przy poniedziałku Bożym. Bo aktualnie jest poniedziałek, dwudziestego siódmego lipca, godzina trzynasta dwadzieścia osiem.
Więc yy, postanowiłem coś nagrać, bo tak trochę zostawiłem was bez niczego. Ani żadnego filmu na kanale, tam jakiś tylko remix yy, wpadł na kanał i tam jakiś funny moments i tyle. Ani bez y, żadnego live'ika do Bożego, dlatego tak postanowiłem coś tutaj dla was nagrać. Czekajcie widzowie, muszę troszkę se słuchaweczki przyciszyć. Lecimy. No to tak troszkę papę drze. Już się bałem, że nie miałem zaczepionego silnika. A my tu możemy zasiać. Eee, jęczmień nie. A niech będzie pszenica. Czekajcie widzowie, bo coś mnie ta tekstura. Pokoje takie bym miał znacznik gdzieś załączony. Tak, znacznik był załączony. Oj, te drzewa tutaj też. Troszkę nieprzyzwyczajone do takich prac, takich yy, kabinach, takich ciągnikach. Więc sorry, ja bym gdzieś tam drzewo przycurwił czy coś takiego. Ale jak chcecie, to nie, możemy robić, że załóżmy ciągnik i potrzebuje remontu czy coś takiego. Znaczników w siewniku nie ma, a siewnik tak zostawia ten yy, ślad, że znacznik jest. No, teraz zostało wyłączone. To jest. No zamachluj tymi biegami. Oho.
Przepraszam pana bardzo. To tylko na chwilę. Bo tutaj dosiać yy, tak, żeby mi wyszedł poprzeczek na jeden siewniczek. W jedną stronę idzie, jak nie powiem co. Jak krew z nosa, a w drugą kurna zapierdziela jak głupi. Nie wiem dlaczego, jak, co. Właśnie się zastanawiałem, czy wczoraj może jakiegoś lewika odpalić dla was widzowie, no ale już mówię, kompletuję tę resztę maszyn i będę coś tutaj modził, też tak byłem przygotowany pod odcinek. Więc już mówię, nie będę modził, bo zaraz y, zrobię to, co chcę zrobić na odcinku. Albo znowu coś odpierdzielę tak, że później nie będę chciał nagrywać przez kilka dni, bo, bo coś mi się nie spodoba, załóżmy, nie wiem, jakiś, jakaś maszyna albo coś. Ostatnio mi się no, na odbidy do bogactwa nie spodobał rybak, no i, i co w takiej sytuacji robić? Eee, tam chciałem zrobić jakąś wycinkę, ale jak rybak się okazał, że on będzie upadał co chwilę ten cały taśmociąg, no to już yy, niestety już zrezygnowałem. No i wtedy miałem nagrać jakiś odcineczek, minus zbiornika, coś tam szeleście działanie, ale mówię, jak to już mam i tak odpierdzielać, to już ja wolę sobie to odpuścić, bo i tak mi nie pasuje nazwa do maszyn. Tutaj się zastanawiałem, ee, żeby jak nad jedną nazwą, tylko aktualnie wypada mi z głowy, ale coś tutaj wymyślimy, może ee, zapuszcz-, nie, nie zapuszczone. Sobie sobie tu wymyślić widzowie, jak macie pomysły, może ja coś wymyślę. Może, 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 może. Jakby tutaj tę seryjkę nazwać?
Gospodarstwo po dziadku to jest seria Herosa. Oj. Nie mogę sobie teraz miejsca znaleźć, bo powinny być żniwa. E, tu się kosi, tu tego, a deszczyca przyszła, wygoniła z pola, zostało zaczęte było koszenie pszenicy. I niestety wygoniła z pola, ile tam, hektar siedemdziesiąt został do koszenia pszenicy, bo było dwa hektary. Ładnie sypnęła, bo tam bodajże z czterech przyjazdów to było yy, jedna przyczepa, yy, na jednej przyczepie cztery tonki, na drugiej zbiorniczek już półtorej tony. No to aktualnie było zajebiście, no ale niestety. W tę stronę ten ciągnik nie ma siły. Co mu tam dolega? Pod górkę lekko jest i on już wariuje. Dobra. Bo w tę stronę, widzicie, te polskie młode czasami też są takie. A i teraz postanowię się zakopać. Troszkę się tak, e, możecie słyszeć, że, że troszkę się kręcę na fotelu. A to jest spowodowane tym, że miałem pójść e, do toalety przed odcinkiem, no ale niestety mówię, to niedługo pora obiadowa, żeby mi tutaj za, chcę sobie przed obiadkiem to nagrać, bo zaraz mi ktoś wbije do pokoju, zaraz mi ktoś zaburzy moją pracę. Dlatego postanowiłem, że przysiedzę ten odcinek tak jak jest, i, ale czasami nawet fotel już yy, tak, ja dziś się ruszam i ten fotel już yy, sam z siebie skrzypi, a gdzie jeszcze ja gdzieś tam się próbuję przekręcić, coś sprawdzić, to to już jest, nie powiem co. To się wtedy dzieje. Chcę ten odcinek dzisiaj dla was wrzucić, bo Bo po prostu nie chcę was zostawiać jak na razie z taką przerwą długą na kanale, bo te dni, w którym kosiłem, był koszony groch, no to ja chciałem zrobić sobie live'ika, ale to do późna w nocy koszenie grochu. Groch też nie za bardzo tak wypalił. Ja bym e, chciał, no ale już mniejsza z tym. Dobra, zasiejemy. Zjedziemy na gospodarstwo, ja się będę żegnał, widzowie, bo chcę zrobić dla was yy, krótki, krótki film yy, omawiający, co my tutaj yy, robimy, gdzie my się w ogóle znajdujemy, jaka to jest seryjka, co tego, co tutaj się w ogóle dzieje. Albo nawet wcześniej, bo widzę, że tutaj może dobijemy do trzydziestu minut. A nie wiem jak, to zależy od was, widzowie, jakiej długości odcinki będziecie chcieli, to tam możecie napisać coś w komentarzu, jakie odcineczki, bo jakie długości odcineczki. Na chętnie wasze komentarze poczytam, bo aktualnie, powiedzmy sobie szczerze, nie mam co robić, bo nie ma nawet co na YouTubie pooglądać. Ostatnio szukałem jakiegoś zajebistego przywitania takiego, ee, tak żebym mógł e, u kogoś sobie posłuchać tego przywitania, przekształcić pod siebie, bo nie miałem pomysłu na to przywitanie dla, na, na serię, to nawet nie ma żadnego takiego, że normalnego, nowego filmu. Cały czas się zastanawiam nad nazwą seryjki, ale nie mogę wymyśleć. Wiecie co, widzowie? Ja się z wami już chyba pożegnam. Niepotrzebnie światła są załączone, bo ja bym chciał to już tak siać. To by mi, mi zeszło jeszcze w pół czasu.
Eee, chciałem po prostu wam pokazać gospodarstwo, coś ogarnąć, ale widzę, że tutaj trzydzieści minut wbija. A dlatego jak... Oj, sorry widzowie. Znowu świateł nie zgasiłem. Teraz są zgaszone. Sorry widzowie, trochę mody na latanie się używa, żeby taka jakaś miniaturka była. Ja tutaj może w następnym odcineczku dokończymy, bo ja nie chcę też was przeciągać, że ja tutaj będę teraz y, wymyślał jakieś y, wywody swoje robił. Po prostu zrobimy tak, żeby było dobrze, żeby na przykład, nie wiem, w ostatnim, następnym odcineczku troszkę dosiać, coś przetrząsnąć siano, coś tego typu, bo ja aktualnie śpieszę się na obiadzik, muszę jeszcze skiknąć do toaletki, może coś jeszcze w gospodarstwie do zrobienia, bo aktualnie też pada, ale wiecie jak to przy bydle jest, trzeba czasami coś ogarnąć, więc trzymajcie się, na razie, cześć, zostawcie i bym zapomniał. Jeśli odcineczek się wam spodobał, zostawcie łapeczkę w górę <clears throat> i komentarz dla zasięgów. Trzymajcie się, na razie, cześć.